O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 17 listopada bodajże, przyjechałem ładowarką na pole, ale nie dzisiaj z ładowarki vlog, lecz zobaczcie, co za maszyna śmiga u mnie po polu i co robimy. Buraki zebrane, jest trochę czasu na zabieg wapnowania. Mamy tutaj problem z magnezem, no i uzupełniamy. Kolega przyjechał pomóc na usługę, zobaczcie, jaka maszyna. Sieje wapno magnezowe z Lafarge Radkowit z magnezem 45% CO i magnez magnezu, kurczę, nie pamiętam ile tam było, około 20% chyba. No, to jest najlepszy sposób chyba na uzupełnienie magnezu. Też no, dostarczymy wapnia pod następczą roślinę. Akurat z tej strony będzie zasiana pszenica Czajkowskim. Bartek dojedzie dopiero w czwartek, także na spokoju mamy czas. Przełożyliśmy włożenie obornika o jeden dzień. No i działamy dzisiaj właśnie z nawożeniem. W sumie już kończymy. Ostatni piast, przedostatni piast, jeszcze jeden piast zostanie. No i sezon wapnowania na ten sezon będzie zamknięty. Jak wiecie, sprzedałem swojego piasta. Wcześniej Bartek siał mi ZGB wapno. Teraz sieje Mateusz. Trzeba sobie pomagać. Kiedyś też u Mateusza pomagałem ładować obornik. Jakoś tam się wszyscy w okolicy w miarę dogadują i o to chodzi, tak? To jest najważniejsze. I tak, na części pod wapno będzie pod pszenicę, a na drugiej części pola będzie pod kukurydzę. Tutaj w tle widzicie pryzmę buraków. Generalnie jest ok, chyba jest fajnie. Tutaj będziemy siali z tej strony Czajkowskim, ale poprzeczniak będę dosiewał swoim zestawem, założę po pryzmie. Pewnie za jakieś no 2 do 2,5 tygodnia. Włączę jeszcze za chwilę kamerę, jak będzie bliżej, żeby ten materiał był trochę ciekawszy, bo tak to, żebyście mogli też coś pooglądać. O, jeszcze też powiem co do pH. pH mamy tutaj 6,2, 6,3 na działce. pH badamy sobie co 2 lata, ale gdzieś tam przy okazji warzywek i w tym roku tak samo pobierałem już sobie analizę warzywniczą i potwierdziły się Wyniki, które pobierałem sprzed roku, z podobnej działki. Wychodzi na to, że w glebie pH jest ok, ale dostępnego wapnia mamy za mało, gdzieś tam 900 do 1000 powinno być pod warzywo. Na przykładzie cebuli powinno być 1600, 1700. Generalnie no to jest problem, tak? Bo możemy mieć zbyt wysokie pH, gdzie przyswajalność składników będzie nam już też malała, ale tak naprawdę będzie nam brakowało no, bardzo ważnego wapnia, tak? Budulca. Coś mu się tam chyba zapycha, coś tam się od Janie Pawliło. Teraz takiego mokrego tam chwyciłem, trochę to zmokło już. Dobra, zaraz jeszcze wrócę, jak będzie bliżej, coś poopowiadam. O, też za świeżego prawa, póki pamiętam. Chciałbym Was zaprosić na centralne targi rolnicze, które odbędą się w Nadarzynie koło Warszawy. To już czwarta edycja targów. Odbywać się będą od 31 stycznia do 2 lutego. Także przez całe 3 dni będziecie mogli tam podejść, poglądać maszyny. Wielu, wielu wystawców. Będziecie mogli zobaczyć premiery nowych maszyn, agrokonferencje z różnych działów rolnictwa. Też odbędą się zawody AgroStrongman, spotkanie youtuberów AgroCon. Będziecie mogli tam znaleźć m.in. Magdę z Traktormanii, Grzesia Bardowskiego, Rolnik Szuka, Mateo i wielu, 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 wielu innych, których tutaj nie wymieniłem. Myślę, że warto przyjść. To nowe, rozwijające się targi. Myślę, że z dużym potencjałem. Przełom stycznia, lutego, no to prac polowych nie ma. Wiadomo, że jak ktoś ma hodowlę, to uwiązany jest cały rok, ale myślę, że to dobry czas, żeby przyjechać, zobaczyć nowości, porozmawiać z innymi, przejść się, pozwiedzać. No i dobra, zapraszam Was. No, jeszcze też powiem po raz kolejny, bo warto to powtarzać. Wapnujcie swoje pola. pH jest podstawą. Nieważne, ile potem na wiosnę nawalicie saletry, to nie będzie miało wpływu na plon. Jeśli macie kiepskie pH, nie będzie dostępny głównie fosfor, będzie przyblokowany. No wszystkie składniki są mniej przyswajalne. Jeśli pH jest już poniżej piątki, to jest już się czym martwić. Znam przypadki, że pH może zejść do granicy 4, nawet poniżej 4, co już można powiedzieć jest tragedią. No i co tutaj więcej mówić? Wapnujcie swoje pola. Teraz jeszcze akurat z tego nie korzystałem, bo się nigdzie nie łapie na żadnej działce. Nie mamy pH kwalifikującego nasze gleby pod program wapnowania, żeby uzyskać dopłatę, co uważam, że jest krzywdzącym, ale na to wpływu nie mamy. I tak robimy swoje, i tak dbamy o tą glebę, o struktura i tak dalej. Wszystko wapno, jeszcze raz wapno.
Co do Zetorka, Zetor 16245 akurat nie miał mniejszego wolnego, przyjechał dużym bykiem z RCW3. Zetor mruczy, na co dzień chodzi także z tym, z bezorkowcem, daje radę, będzie dawał radę z bezorkowcem, z czwórką obrotową. Także stara, poczciwa maszyna, ale z duchem. Za chwilę gdzieś tam podejdę do niego, spróbuję go przegazować. Pewnie mi nasypie do ładowarki. O, nieważne. A może wyłączy, zobaczymy. Stara, poczciwa maszyna, niezastąpiona. No i fajne RCW. RCW na RCW. O, się zatrzymał. Dostałem. Fajny piast, jak na piasta, bo napęd taśmy, nie ma taśmy, tylko jest łańcuch z listwami, które zgarniają, idzie bezproblemowo. No i jako tako ten RCW3, no to tutaj na niego wejdzie już zdecydowanie więcej jak na tego mojego RCW2. Napęd od koła, niezależnie od prędkości. Wiadomo, że jakieś ograniczenia są, ale no, docelowo miał być rozrzutnik, tak? U nas do wapna na talerzu, ale plany zakupowe się kapkę pozmieniały, można powiedzieć. I nie wiem, czy nie będę szukał chociaż na jeden sezon takiego RCW, żeby być też niezależnym. W sumie no nie mogę narzekać, bo Bartek mi też zrobił bardzo dobrą usługę na GPS-ie, także fajnie, fajnie to wyszło, a i Mateusz mi też tutaj dobrze pomoże, także... No ale zawsze swoje jest swoje, tak? Zobaczymy. Ale to godo. No, po buraku fajnie, dużo resztek. Jak się to wszystko zmineralizuje, głównie dużo potasu. Ładnie pomieszane z ziemią, ładnie przesycha, warunki na siew by były w tym momencie nawet idealne. A jak będziemy siać w czwartek, to też będą równie dobre, równie idealne. No i gitara, no. No i co do piasta jeszcze, to chyba nie mówiłem, co 10 metrów około jeździ. Tak rzuca sprzęcior. Mruczy Zetorek. Jak wam się podoba ta ciężka seria Zetorów? A w środku w kabinie nawet wygłuszone. W porównaniu do polskiej szóstki to niebo a ziemia.
Dobra, jedziemy załadować i kończymy tego vloga.